Witajcie. Co to by było za rzymskie miasto, gdyby nie miało amfiteatru? Dla każdego Rzymianina nic nie było wa- ważniejsze jak panem et Cicera, czyli chleba i igrzysk. No i natychmiast, gdy powstało rzymskie miasto <clears throat> Civita Augusta Treverorum, przyjmuje się, że w roku dziewiętnastym przed naszą erą, podczas bytności Agrypy w Galii, a następnie w, w latach trzynaście czternaście przed naszą erą, kiedy Oktawian August przebywał w Galii, powstał tutaj, na tym miejscu, ziemny amfiteatr. Ale w związku z tym, że miasto cały czas rozwijało się i było coraz większe, ten mały amfiteatr nie spełniał swoich <clears throat> potrzeb i około roku sto wybudowano właśnie ten owal, który tutaj widzimy. Arena miała wielkość siedemdziesiąt pięćdziesiąt cztery metra na czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa. Odbywały się tu walki gladiatorów, <clears throat> mordowano skazańców i, i też bardzo chętnie oglądane walki ludzi z dzikimi bestiami. By te dzikie bestie nie zaatakowały oglądających, których mogło być tutaj nawet osiemnaście tysięcy, oblicza się. Wzniesiono dookoła areny mur, który miał wysokość czterech metrów, co <clears throat> udaremniało przedostanie się dzikich zwierząt na trybuny. Niestety w średniowieczu zdemontowano, traktowano to jako kamieniołom i zdemontowano rzędy <clears throat> siedzeń, które były z kamiennych bloków wykonane i wykorzystano to do innych celów. No ale jeszcze w terenie doskonale widać, jak układały się te rzędy siedzeń. Arena była zwieńczona dwoma wieżami, które z jednej i z drugiej strony, które miały też funkcję obronną. W, w wypadku oblężenia miasta amfiteatr stawał się częścią fortyfikacji. I po zdobyciu tamtych dwóch wież trzeba było następnie zdobywać po przejściu areny następne, następne, zanim dostało się do miasta. Tu widać dookoła areny wejścia do takich małych pomieszczeń, w których właśnie spełniały klatki, funkcję klatek dla dzikich zwierząt, gladiatorów, skazańców, którzy byli tutaj prowadzeni na śmierć. I w czasach Domicjana, cesarza Domicjana byli tutaj też rozrywani przez dzikie zwierzęta chrześcijanie, gdyż jako że chrześcijanie nie chcieli oddawać czci boskiej cesarzowi, byli traktowani jako złoczyńcy i, <clears throat> i skazywani na śmierć. Wbrew temu, co pisał Henryk Sienkiewicz w Quo Vadis, prześladowania w czasach Nerona no było dziecinną zabawą. Zginęło raptem około stu chrześcijan w, w półtorej milionowym <clears throat> Rzymie, co właściwie nikt nie zauważył, <laughs> dlatego że dziennie w Rzymie ginęło w wyniku morderstw, rozbojów, chorób dużo więcej ludzi jak tych stu skazanych przez Nerona na śmierć chrześcijan.
Jako ciekawostkę podam, że już w czasach chrześcijaństwa cesarz Konstantyn Wielki, wielki dlatego, że właśnie zrównał chrześcijaństwo z innymi religiami w cesarstwie, podczas swoich wypraw wziął do niewoli dwóch królów alamańskich. To takie plemię germańskie, od którego w innych językach do dzisiaj nazywa się Niemców Alamanami. Dwóch króli, Askariusa i Merogo Aisusa. I tutaj właśnie rozszarpały ich lwy. Być może dzisiaj też by się przydało, żeby wziętych do niewoli jeńców też lwy rozszarpywały. No to może by pewnym ludziom głupoty do głowy nie przychodziły. <laughs> Gdy w latach czterysta pięć czterysta siedem Alamanowie wyrzynali pozostałych Rzymian, resztki mieszkańców miasta schroniły się właśnie tutaj w amfiteatrze i broniły go przed i, i tym sposobem przeżyli właśnie ten najazd i dali początek już średniowiecznym mieszkańcom tego miasta. W szczytowym okresie swojego rozwoju Trewir miał sto tysięcy mieszkańców, przyjmuje się, i był tej samej wielkości pod względem ilości mieszkańców co dziś. Oczywiście zajmuje większą powierzchnię, no ale pod względem liczby mieszkańców jest taki sam. <clears throat> No teraz Wam pokażę właśnie te różne pomieszczenia i podziemia, które znajdują się pod tutaj areną. Są fragmenty jeszcze różnych wind, którymi Zabitych gladiatorow, skazańców i zabite zwierzęta znoszono z areny, a w tym czasie pracownicy posypywali świeżym piaskiem arenę, żeby nie było śladów krwi. No to są takie właśnie małe pomieszczenia, w których trzymano zwierzęta i, i skazańców, czy gladiatorzy czekali na swoją kolej, by przystąpić do walki. To są takie większe, z większą ilością takich pomieszczeń. Podczas prac archeologicznych natrafiono na rowy, w których leżały szkielety, szkielety zabitych zwierząt i, i ludzi. No i sensacją było znalezienie bardzo dużo szkieletów kobiet gladiatorów, które było wielkie, sądząc z opisów, były wielką atrakcją Rzymian, gdy nagie kobiety jako gladiatorzy walczyli tu na w arenie. Jesteśmy teraz tutaj na widowni. Tu jest wejście, gdzie widzowie przychodzili. Jest teraz w tej chwili w konserwacji. Z każdej strony takie wejścia były i można było... Tam mamy właśnie tą wieżę obronną, dwie, tu fragment drugiej. Jedna jest właśnie w konserwacji, drugą pozostałości można zobaczyć. No i takie same wieże były po drugiej stronie.
Tak jak mówiłem, osiemnaście tysięcy widzów mogło tutaj wejść i, i podziwiać te krwawe zabawy. Obok niestety jest tylko podwyższenie w terenie, można zaobserwować, znajdował się cyrk, w którym odbywały się wyścigi rydwanów. <clears throat> Miało to długość pięćset na dwieście pięćdziesiąt metrów. No i było to bardzo lubiane. No i Trewerowie, a więc celtyccy mieszkańcy tych terenów, słynęli z bardzo dobrego chowu koni i powożenia. Tutaj, gdzie widać tą winnicę powyżej amfiteatru, właściwie zaczyna się rzymska historia Trewiru, gdyż gdy przy-, przybyli tutaj Rzymianie, pierwsza militarna placówka właśnie tam u góry, gdzie ten pan w pomarańczowej kurteczce idzie. I, i tam u góry były <clears throat> drewniane umocnienie, które miało pilnować tych celtyckich mieszkańców, którzy często się buntowali i szczególnie w roku sześćdziesiątym dziewiątym naszej ery doszło do takiego powstania Batawów. Był to lud mieszkający na terenie też celtycki, ale innego plemienia, właśnie Batawów, mieszkający na terenie dzisiejszej Belgii, i oni zbuntowali się przeciwko władzy rzymskiej i doszło do oblężenia miasta, które w tym czasie nie było chronione murami. I dopiero przybycie siódmego Legionu z Moguncji I doszło do bitwy tutaj niedaleko Trewiru, w Riol, w takiej miejscowości. No i dopiero zro-, zrobili legioniści porządek z tymi Batawami. Część została wyrżnięta, część prawdopodobnie skończyła tutaj na arenie, a część uciekła do tej wolnej Germanii za Ren, no i zniknęła z kart historii. Teraz przejdziemy z powrotem na arenę i wejdziemy do podziemi.
Tu to nie było żadne.
Bo jest śnieg. <laughs> No i tutaj zejdziemy na, na arenę. Znów schodkami oryginalnymi. Takie widzicie fajne schody, oryginalne rzymskie. No Rzymianie byli troszeczkę niżsi yy, jak ja. Także muszę schować głowę, żeby nie rozbić. No i jesteśmy znów na arenie. Yy. A i tutaj są znów też pozostałości tych wież. No i te pomieszczenia, nazwijmy tak, gospodarcze. Tu fragmenty, tu są rynny, które odbierały wodę, że woda nie zbierała się na tych, <clears throat> nie zbierała się na widowni i one spływały następnie tutaj do takiego potoku. No i było tu zawsze sucho.
A, a, a tu nie mogę wejść, bo tu jest wyjście, tamtędy. Musimy wrócić. Jest ciąg e, komunikacyjny w tych piwnicach. No i oczywiście te e, kratki e, nie są oryginalne, służą tylko do podświetlania e, e, tych podziemi. E, no i e, latem, e, gdy są wakacje letnie, e, są tutaj e, nadal jest taki, e, taka grupa rekonstrukcyjna, która latem <clears throat> robi walki gladiatorów, ma repliki broni z tamtych czasów, no i pokazuje techniki walki gladiatorów. No i teraz jesteśmy w, pi- w piwnicach. No i tutaj mamy właśnie kamienie, w których są jeszcze ślady różnych wind i, <clears throat> i różnych innych urządzeń, które obsługiwała obsługa tego amfiteatru, by to fajnie funkcjonowało. Trup się ścielił gęsto, krew płynęła, a więc wszyscy byli zadowoleni, cieszyli się. Przy okazji takich igrzysk władze i później cesarz rozdawali upominki, można było dostać dom, można było dostać niewolnicę. No tutaj właśnie jest fragment studni, która zapewniała wodę do zmywania krwi i pojenia zwierząt. No i te, te, te wszystkie właśnie chodniki przebiegały pod całą areną.
No tu jest oryginalna posadzka tych podziemi. No i można sobie tylko wyobrazić, ile, ilu ludzi oddało tutaj w imię rozrywki życie. Przez blisko, przez ponad czterysta lat istnienia na pewno ileś tysięcy.
Там не получится. Будет темно.
Także zapraszam do oglądania następnych części rzymskich przygód w mieście Trewir, lajkowania, no i zadawania pytań, jeżeli macie jakieś pytania. Mi jest ciężko monolog prowadzić, łatwiej mi by było z wami dyskutować na ten temat i odpowiadać na wasze pytania. No ale jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadawać pod filmem. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. No i lajkujcie i oglądajcie inne części. Zapraszam. Cześć!